dwudziestego piątego maja w Parku Śląskim odbył się piąty Chorzowski Bieg Rodzinny oraz pierwszy rajd rowerowy w ramach Metropolitalnego Święta Rodziny. Celem imprezy było wspólne rodzinne spędzenie wolnego czasu oraz zachęcenie do aktywnego wypoczynku poprzez bieg i jazdę na rowerze.
Bieg z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Zaczynaliśmy od kilkunastu rodzin. W ubiegłym roku mieliśmy już ponad czterdzieści. Idea właśnie pokazania, że rodzinnie również można spędzać czas, rodzinnie można się pięknie bawić i pogoda również nam dopisała i myślę, że wszyscy z tego biegu dzisiaj wyjadą, z, tej, z tych zawodów wyjdą zadowoleni i bardziej zbliżeni, zbliżeni sobie, sobie jako rodzina.
Jest bieg na pięć kilometrów indywidualny dla każdego, kto się, chce się spróbować na dłuższym dystansie. I jest bieg rodzinny oczywiście, czyli taka, taki torcik, taka wisienka na torcie, wyszło powiedzieć. No i oczywiście rozbudowaliśmy w tym roku zawody o rajd rowerowy. Nie jest to typowy wyścig, tylko taki spokojny rajd, by szło powiedzieć, gdzie trzeba zaliczyć trzy punkty kontrolne. Na tych punktach zawodnicy otrzymują pieczątki na kartkach, mają je zaliczyć te punkty dwa razy. Robi się pętla w ten sposób około dziesięć kilometrów i wracają na metę.
W tegorocznej edycji pojawiła się również kategoria osób na wózkach inwalidzkich.
Tutaj za mną widać część dzieciaków z ośrodka Zborowej Wsi. Oni wystartują w biegu rodzinnym właśnie i będą mieć też swoich wolontariuszy. Przypiszemy im wolontariuszy, którzy z nimi pobiegną na tej trasie około kilometra. Myślę, że dla nich to będzie fajna frajda, fajna zabawa, też ciekawa atrakcja i taka integracja po prostu w duchu sportowym.
My już rok, ponad rok ćwiczymy. Mamy treningi. Na zawody jeździmy. Wymaga to dużo pracy, ale ja mam satysfakcję z tego. Wiem, że mogę ćwiczyć i to robię.
Super, właśnie chodzi o to, żeby tak promować sport wśród dzieci i młodzieży, żeby biegać dla zdrowia. Mhm. Bo my głównie biegamy, żeby zdrowie się czuć lepiej.
Rodzice kazali, czy sam lubisz biegać?
Sam lubię, rodzice nie muszą kazać.
Kto cię zaraził tym bieganiem?
No, tak po kolei od mamy, tata, później ja mhm. z siostrą.
Traktujemy to jako taką przejażdżkę, rozgrzewkę, bo generalnie będę za chwilę startował w biegu i myślę tam też jakieś zdobyć na miejsce. No a tutaj taka rozgrzewka.
No tak, ale pierwsze miejsce zawsze satysfakcja.
No jasne, jasne.
Patronat honorowy nad imprezą objął senator R P Leszek Piechota.